Witam serdecznie w TheBBRcast versus Bad Bots Challenges, najbardziej porypany versusie. Ha, dlaczego to mówię? Zaraz sami zobaczycie. Tutaj mamy takie trzy poziomy trudności: Easy, Medium i Hard. Każdy poziom wygląda inaczej. Ja może zacznę od Practice i zobaczycie, dlaczego ta gra jest tak porypana. Wciskamy i to jestem ja. Okej, dobra, o co chodzi? O to chodzi, żeby przeżyć, kuźwa. Trzeba mordować, gwałcić, zabijać i uciekać, kuźwa mać. Zaraz, zabrałem jakąś dodatkową broń. I nic więcej poza strzelaniem, uciekaniem do wrogów tutaj się nic nie dzieje. A, i no i oczywiście zbieram jakieś ten, punkty. O, mamy jakąś chyba nową broń, pod E zmieniłem broń. I co? Ło, i mam chyba miotacz ogni, chyba. Ło, co tu się dzieje? Aaaa, zaraz po mnie nic nie mogłem zrobić do cholery. Dlatego to jest porypana gierka? Tak. Dobra, zmieniamy poziom, weźmiemy teraz Rush na Medium. Zobaczymy, czy tutaj dam radę coś zrobić więcej. Raz, dwa, trzy, załadowało się. A, weźmiemy skrzynkę, skrzynka jest? Jest skrzynka. Niby mam inną broń? Chyba mam inną broń. Najlepsze to, że mi teraz gra spowolniła. No tak, gra, gra wymaga zajebistej karty graficznej, co najmniej trzydziestu dwóch gigabajtów RAM. Ja niestety nie posiadam tylu i gra mi się znacznie spowolniła, a to dobrze, może będę miał czas, żeby coś więcej porobić i unikać tych debili po prostu. O, teraz chyba łatwiej mi nawet idzie. Sobie jaja z nich robię. Pod prawym klawiszem mam siekierę, toporek. Może by tutaj zabić te potwory. A, zmutowane potwory chcą mnie zabić. Tu jeszcze bardziej zmutowane są. Mamy skrzyneczkę. I weźmiemy tą broń. Tak, udało mi się. Mamy shotguna teraz. Spieprzać barany jeny, kurde. Wow, chyba jakiś, jakąś umiejętność dostałem, bo rozwaliło ich wszystkich naraz. Skończyła mi się amunicja, czy jak? Amunicja jest chyba do góry po... Aha, jest po środku. Weapon, shotgun, dwanaście naboi, siedem. Zaraz mi się skończy naboje. Zmieniliśmy broń. Mamy sto jedenaście tylko naboi. Muzyczka dobra, dobra jest. Porypane potwory mnie ciągle atakują, a ja ciągle się przemieszczam z jednego miejsca na drugie miejsce. Wróg nawet nie zadąża za mną i z łatwością go zabijam.
Kurde, dobra, nie mam amunicji. Kuźwa, co ja teraz zrobię? Puch. Spieprzam stąd w takim razie. Zebraliśmy kolejną broń. Tu jest jakaś umiejętność. Ha! I wszystkich rozpierniczyło. Fuck, koniec amunicji. Mamy kolejną broń. Jakieś lasery wysyłam, ja pierdyle. Co ja zrobię, jak mi się skończy amunicja w tym? O! Udało mi się! Uhu! Widzicie? Grałem w ten poziom trudności drugi raz. Za pierwszym razem zdobyłem tysiąc pięćset czterdzieści punktów, dziś teraz. Ponad dwa razy więcej. trzy tysiące siedemset sześćdziesiąt, o. Okej, ja wciskam Escape i wchodzimy do następnego poziomu, który się nazywa Hard Panic. Nice. Tu już będzie rzeźnia. Zobaczcie, jakieś inne zmutowane potwory mnie atakują. Oczywiście ja spieprzam. Szukamy jakiejś lepszej broni. Wow, te tasa. Wow, jakieś... A, poraziło mnie prądem. Jest skrzynka. Tylko czy uda mi się dojść do tej skrzynki? A, jest broń. Ale nie wiem, czy uda mi się zebrać ją. Nie wiem, czy zebrałem, czy ciągle ta sama broń. Cholera wie. Spieprzam na drugą stronę w takim razie. Nic tutaj się nie dzieje, nic ciekawego. Ciągle to sa- te same potwory. Wow, jeszcze bardziej zmutowany potwór. To właściwie to są roboty. Ja pieprzam, ile, ile tylko amunicji po prostu jest. Niepotrzebnie wykorzystałem ten, ten, tą, tą umiejętność. Zobaczymy, jak to daje sobie radę ten toporek. Eee. Tną mnie, siekają mnie jak tylko chcą. To jest Rambo. To jest Rambo, ja wam mówię, to jest Rambo. Jest umiejętność. Puff, kabum, kabum. Gówna jedne małe. Wow. Ile tego tu jest? Ile tego tu jest? Ale mnie pokopało prądem teraz. Zdołam uciec? Zdołam uciec? Dało się, udało się uciec, ale tego wszystkiego jest tutaj aż tyle. Przydałoby mi się może jakaś pomoc. Tylko oczywiście, kto by mi tutaj z miłą chęcią pomógł? No, kto by mi pomógł? Zostało mi trzynaście sekund, żeby przetrwać. Życie mam... Życie mam trzydzieści osiem, nie mam amunicji już. Zbieramy broń? Mamy kolejną broń. osiem sekund. osiem sekund. Jest umiejętność, bierzemy to. Puch, i rozwaliliśmy jaki. pięć sekund. cztery. trzy. dwa. jeden. Przeżyje. jeden. Dawaj jeden, kuźwa. I zero. Uhu! Ile punktów? trzy tysiące. Wow. Przed, poprzedni wynik dwa tysiące. Hej, hej, hej. Pobiłem wszystkie swoje rekordy.
No zajebiście, na trudniejszych poziomach dałem radę jakoś przetrwać, na niższym poziomie nie dałem przetrwać. I to był versus pod tytułem Bad Bots e, Challenges. Dziękuję za, za uwagę i do zobaczenia. Hej!